Cześć, dzisiaj zapraszam Was na haul z Rossmana minus czterdzieści dziewięć procent. Oczywiście jak tylko się dowiedziałam o tych promocjach, to pomyślałam sobie, nie no, po co tam pójdę, przecież wszystko mam i nawet jeszcze więcej, nic nie potrzebuję, ale weszłam tak z pewną dozą nieśmiałości do tego Rossmana i sobie myślę, nie no, to tego nie miałam, nie no, to zawsze chciałam spróbować, nie no, minus czterdzieści dziewięć procent, no to przecież aż żal nie wziąć. No i tak wyszłam z produktami tyloma, że stwierdziłam, że zrobię dla Was haul. Pierwsza rzecz, którą zawsze chciałam sobie kupić, to są Rimmel Apocalypse i ja je kupiłam za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Raise the roof, raise the ceiling. Kupiłam sobie trzy kolory. Oczywiście najpierw stwierdziłam, nie no, po co mi trzy kolory, wezmę sobie jeden, ale pomalowałam nim sobie usta i stwierdziłam, nie no, muszę wrócić po resztę. Pierwszy z nich to jest Solstice. To jest w ogóle kolor, który ja dzisiaj mam na ustach razem z, z szminką, jedną szminką, którą sobie kupiłam z Rimmela. To zaraz Wam pokażę. W ogóle przepiękny kolor, taki przydymiony róż, bardzo mi się on podoba. W ogóle to jest taki, można powiedzieć, kolor, w którym jest mi dobrze, mojej karnacji. Uwydatnia fajnie biel zębów. Także ten. Drugi kolor to jest Apocalyptic. To jest w ogóle kolor, o którym bardzo często mówi Agi osiem jeden I R L, którą bardzo serdecznie pozdrawiam oczywiście. E, tutaj Wam e, na dole podlinkuję do Agi e, kanał, jej kanał. E, I e, właśnie ona zawsze mówi, że to jest jej ukochany kolor, fuksjowy, taki różowy, idealny i, i stwierdziłam, że zresztą spróbowałam sobie na ręce e, i stwierdziłam, nie no, ten kolor jest rzeczywiście przepiękny i muszę go kupić. I ostatni kolor to jest Nowa. To jest w ogóle kolor, znaczy ja, bardzo mi się on podoba, on jest w ogóle bardzo ładny. Natomiast ja tak sobie myślę, no taki różowy kolor, ja takich różowych bardzo kolorów się trochę boję, ponieważ, ups, <laughs> moim zdaniem one, muszę teraz sobie chusteczkę wziąć, ponieważ przy takich kolorach trochę się żółte zęby wydają. Natomiast e, Lady Kinga Dejavi, którą również oczywiście serdecznie pozdrawiam, e, też linka znajdziecie do niej na dole. E, Mówi, e, mówiła mi, że, że ten kolor jej się podoba, że go zobaczyła, no i rzeczywiście jest bardzo ładny i też stwierdziłam, że no taka okazja, <laughs> zaszaleję. E, I ostatni produkt do ust, nie, przepraszam, jeszcze powinnam mieć tutaj, aha, jeszcze mam tutaj jedną szminkę z Maybelline. E, ostatni produkt do ust z Rimmela, może tak, to jest szminka, którą też dzisiaj mam na sobie, ponieważ dzisiaj mam na sobie tą szminkę i ten przydymiony róż. E, takie dwie warstwy. To jest szminka Kate, Kate Moss dla Rimmel sto pięć.
Nie wiem, jak ona się nazywa. Czy tutaj jest jakiś... Nie ma. Jest po prostu numer sto pięć. To jest bardzo ładny kolor. Ja mm, takiego koloru nie mam, jeżeli chodzi o szminki, więc stwierdziłam, że to będzie bardzo fajne usprawiedliwienie, żeby ją wziąć. Te szminki, jeżeli dobrze pamiętam, kosztowały dwadzieścia złotych, więc kosztowały praktycznie dziesięć złotych. Jeżeli dobrze pamiętam. I ostatnia szminka, którą sobie kupiłam, to siedemset piętnaście Choco Cream z Maybelline. To jest taka szminka nude, w stronę trochę brązu, ale bardzo fajnie to wygląda na ustach. I ona nie jest aż tak strasznie błyszcząca. Znaczy tutaj może to się tak nie wydaje, ale, ale nie jest bardzo błyszcząca. Oczywiście ma w sobie jakieś delikatne drobinki. No i z, z, z czasem nakładania budujemy kolor, więc bardzo fajny taki kolor nude. Bardzo chętnie właśnie ją przetestuję i będę jej używać. I teraz może korektor. Bardzo chciałam sobie kupić Dream Lumi Touch, ale niestety Dream Lumi Toucha nie było już w Rossmannie, więc sobie wzięłam Revlon Color Stay w numerze, w numerze, o numerze trzy. Jak na razie, powiem szczerze, to jest po prostu porażka. Ja użyłam ten korektor dwa razy i może rzeczywiście muszę jeszcze dać mu szansę, ale jak na razie jestem absolutnie niezadowolona. A ten korektor wcale nie był tani, bo on kosztował trzydzieści cztery złote chyba, ale nie tak mało. No ale dobrze, no powiedzmy, że dam mu jeszcze szansę. Rocket z Maybelline, moja ukochana maskara, więc stwierdziłam, że muszę się zaopatrzyć, zrobić zapas, bo już nie mam Rocket w swoich zbiorach. Jeszcze kupiłam sobie plasterki, ale to nie były objęte promocją. Znaczy była jakaś tam promocja na nie, ale chyba dwa złote mniej. I teraz produkty do paznokci to jest Sally Hansen, no, zmywacz do paznokci. Ja bardzo lubię zmywacze do paznokci z Sally Hansen i generalnie uważam, że są bardzo drogie, bo kosztują dwadzieścia chyba jeden złotych, ale na tej promocji stwierdziłam, że, że zaszaleję i też mam wrażenie, że była kiedyś butelka um, trochę większa, um, ale nie wiem, nie jestem teraz pewna, ale wydaje mi się, że było dwieście chyba dwadzieścia mililitrów kiedyś, a teraz już jest dwieście mililitrów, no ale jest to w miarę wydajny produkt i, no i ja go bardzo lubię. Ja sobie wzięłam z witaminą E i aloesem. To jest do paznokci suchych. Następna rzecz, którą sobie kupiłam do paznokci, to są dwie odżywki. Sally Hansen to jest taki mm, wygładzanie skórek, nawilżanie suchych skórek. Nie wiem, jak, jak to będzie się sprawdzało, ale przetestujmy. Zróbmy sobie taki mini test na żywo.
Bo to pachnie świeżym ogórkiem, więc wiecie, że ja uwielbiam yy, ogórka. Ach. Mm. No i jak? Uuu, jakie to jest kremowe. Bardzo. Sobie tak nałożyłam. Dobra. Zobaczmy. No jak na razie bardzo przyjemnie. Pięknie pachnie, naprawdę, słuchajcie, ten zapach, no rany boskie. Po prostu um, obłędne. Jeżeli byście się pytały, często się mnie o to pytacie, to mam dzisiaj na sobie y, Watermelon z Essie. Lakier. No zielony, bardzo fajny. Zobaczymy, jak dalej się sprawdzi. Mm, pięknie pachnie. Dobra, następny produkt to jest produkt też z Sally Hansen, e, Cuticle Rehab. I to jest właśnie taki e, odżywka do skórek taka, intensywny olejek do skórek z pędzelkiem, który pomaga odbudować i wzmocnić suche i zniszczone skórki, więc e, fajna aplikacja. Też się nie mogę doczekać, bo ostatnio właśnie z tymi skórkami mam problem. E, mimo że używam bardzo dobrego kremu, jak wiecie, który dostałam od mojej Wicki. Pozdrawiam Cię, kochana. No i teraz e, jeszcze jedna odżywka, <laughs> którą sobie kupiłam, znaczy jeszcze jedna, jeszcze jeden produkt do paznokci, którą sobie kupiłam, to jest odżywka z Eveline osiem w jednym, to Total Action. I ja już bardzo dawno miałam sobie tą odżywkę kupić i, i naprawdę wszyscy o nim, y, o nim mówią. Oni mówią i wszyscy mówią, że jest taka rewelacyjna, że, że odbudowuje paznokcie. Są też oczywiście głosy, które mówią, że ona jest niezdrowa w, za, w nadmiarze, no ale zresztą jak wszystko. No i Basia właśnie, jak gadałam z nią, um, Call Me Blondie, gadałam z nią przez telefon, no i ona powiedziała, że, że ona sobie idzie kupić tą odżywkę, że poleca, więc stwierdziłam, nie no, jak Call Me Blondie poleca, no to przecież muszę to kupić. Nie ma innego wyjścia. Oczywiście link na dole będzie do Basi. Jeszcze mam trzy lakiery. Pierwszy to jest lakier Sally Hansen w kolorze Pacific Blue czterysta dwadzieścia. To jest bardzo fajny kolor. Mi ten, ja sobie zdaję z tego sprawę, że ten kolor nie każdemu może się podobać, bo to jest bardzo, bardzo głęboki, e, przepiękny moim zdaniem, niebieski, taki właśnie takiego głębokiego oceanu. Mi się bardzo ten kolor spodobał. Wiem, że też nie będę pewnie go używać bardzo często, natomiast wydaje mi się, że czasami fajnie to wygląda, fajnie wygląda na przykład do takiej nude bluzki i jeansów i taki, taki akcent. Bardzo mi się w ogóle podoba takie połączenie nude i takiego właśnie koloru, więc nie mogłam się oprzeć, no chociaż oczywiście wiadomo, że lakierów z Essie nie mam prawie w ogóle, więc musiałam sobie kupić dwa, bo było w Super-Pharm promocja jeden plus jeden za grosz, więc stwierdziłam, że nie, no przecież ja w ogóle nie mam lakierów z Essie, muszę sobie kupić Więc kupiłam sobie Muchi Muchi jeden. Już miałam go w filmiku. Bardzo ładny kolor. To budowanie odbywa się bardzo przyjemnie, bo już dwie warstwy kryją, ale jednak ta, ta powłoka jest taka dość, dość taka, można powiedzieć, przejrzysta, ale kryjąca. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Bardzo lekki, kryjący efekt. I, i naprawdę piękny, no i o tym lakierze zawsze mówi um, Miss Glamarzi, więc musiałam to kupić i przekonać się. A drugi to jest Ballet Slippers, też Miss Glamarzi o nim Slippers tak mówiła zawsze, że, że to jest taki go-to color i stwierdziłam, że też no koniecznie mi się przyda, no bo przecież jak <laughs> inaczej. Ok, kochani, to tyle jeżeli chodzi o mój haul z Rossmana. Postaram się go wrzucić jeszcze przed zakończeniem tych promocji. Z tego co wiem, promocje są do piętnastego maja, więc mam nadzieję, że, że czymś się zainspirowałyście. Dajcie znać, co Wy sobie kupiłyście na promocjach w Rossmanie i co jest jeszcze warte zakupu, chociaż ja, <laughs> jak widzicie, niczego absolutnie już nie potrzebuję. Ściskam Was mocno i do miłego zobaczenia. Cześć!